K-pop, let's go! Ja na co dzień tego nie słucham. Ale może się przekonam. A, włosy! Widzicie to krycie? Mam tylko na jednej połowie. Ej, spoko to jest. Ej, to nie jest piosenka z Netflixa, z tego serialu? Jakaś wiksa wjeżdża. Nie miałam mleka i muszę pić czarną kawę. Moglibyście mi w komentarzach podrzucić takie najlepsze hity K-popu? Potrzebuję tak smaczki. Uuu, ja lubię właśnie takie bangery. Wiecie, możecie się pobujać, dupką poruszać. Jezu, spokojnie, bo ja muszę kreski zrobić. Zakupiłam sobie, bo są na promce w Rossmannie. Jak to się, jak to się otwiera? Mam to zrobić na siłę? Chciałam urwać, a to się tak przekręca i to się otwiera albo zamyka. Ej, kojarzę to! Więcej bronzera! By nie było, że przez całe lato się nie opaliłam. W ogóle mam w planie zrobić dzisiaj taką fryzurę na włosach. Coś w stylu takiej. Jezu, ta też słodka. Po prostu fryzurę, która będzie pasować do moich loczków, ale żeby tu się coś działo w końcu. <laughs> Ja wiem, że nic nie zastąpi loczków, spokojnie. Wyglądam już na opaloną. Ej, nie wiem, co robi ta mgiełka. Mój makijaż zdecydowanie wygląda dzisiaj lepiej po popsikaniu. Get energy... Ener Jak to się czyta? Energizing? Energizing. Oni tu śpiewają o ostrym sosie. To brzmi jak dobra reklama dla Maka, jakby coś wprowadzał. Ej, to brzmi jak piosenka z High School Musical. Nie mówcie, że nie. Potrzebuję, żeby znawcy odezwali się w komentarzach i wytłumaczyli mi tą piosenkę, a ja teraz lecę robić fryzurę. Widzimy się w następnym filmie. Mua!